Bardzo dużo śniegu. I bardzo dobrze, bo dzięki temu mamy naprawdę fajny pomysł na dzisiejsze popołudnie z bratem. Ale pierwsze, co dzisiaj zrobię z rana, to poćwiczę. Tylko najpierw muszę się przebrać. Teraz to już możemy lecieć z treningiem. Planuję wam pokazać parę jego elementów. Zaczynamy! W ogóle ten zegar tutaj, o. Ten zegar był wiele razy we vlogach, ale on tak naprawdę nie działa. Czy ktoś już to kiedyś zauważył? Jak widzicie, wszystkie ćwiczenia, które wykonuję, spokojnie każdy z was może wykonać w domu. Nigdy nie byłem na siłowni i raczej nie wybieram się tam w najbliższym czasie. Więc teraz to, co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę. Koniecznie, ja czekam. Teraz zostawiasz lajka. Ja poczekam. Naprawdę. Zostawiłeś? Mam nadzieję, że zostawiłeś. Ja, jeżeli zostawiłeś, to zobowiązuję cię do tego, żebyś teraz zrobił ze mną 5 pajacyków. Masz wstać sprzed komputera. Tak, właśnie ty. Właśnie ty. Masz wstać przed komputera, sprzed komputera, sprzed komputera, sprzed telefonu. Robisz ze mną 5 pajacyków. Naprawdę. Ja nie żartuję. Dodałeś lajka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co? I ciężko było? Ciężko było? No. Mam nadzieję, że wstałeś i zrobiłaś. Jestem ciekaw, ile naprawdę osób ze mną wstało i zrobiło. Jeżeli wstałeś i zrobiłeś ze mną te 5 pajacyków, podziel się w tym na dole w komentarzach. Piąteczka dla ciebie, naprawdę. Bo tak, no dla was, dla tych, którzy zrobili te 5 pajacyków, mega piona. Powiem wam tak, trenuję regularnie, więc jeżeli chcecie zobaczyć od czasu do czasu to, jak trenuję, jak wyglądają niektóre elementy z mojego treningu, śmiało po prostu napiszcie w komentarzach. Myślę, że nie będzie to dla mnie żaden wielki problem, żeby pokazać wam od czasu do czasu to, jak po prostu trenuję. Leć. Poleciał.
Spod śniegu. Bo ja wiem, gdzie są.
Tak.
No.
No i marchewkę weźmiemy.
Tak, czapkę to doniczka.
Radujemy plan działania z bratem, gdyż pójdziemy co...
Lepić bałwana. W świetlicy, w szkole, to wiedziałem, że przewrócili go. Bałwana jakiegoś takiego wielkiego, co my nie ulepiliśmy.
Naprawdę?
Tylko ja miałem taką kostkę.
Tutaj mniej więcej widać, jak dużo śniegu napadało.
Jakby...
Patrzcie, ile śniegu. No, tyle mniej więcej dzisiaj śniegu napadało przez noc. 10 centymetrów, tak myślę. Podskoczysz i sprawdzisz, jak mnie widać.
Jak jesteś schylony, tak. A weź się normalnie. Widzę nic.
Podskocz.
Dobra, lepimy, tak jak już mówiliśmy wcześniej, bałwana. Dawaj. Lepi się? Dobra, lepi się, chyba. Ej, to się nie lepi.
Ej, nie mogę zrobić kuli.
<laughs> Też nie mogę zrobić. W tym filmie chcemy pokazać wam, jak zrobić super bałwana.
Nie wiem. Daj mi jakąś kulę. Świetnie.
Szczerze mówiąc, nie lepiłem bałwana od jakichś, nie wiem kiedy, z 8 lat temu chyba lepiłem ostatniego bałwana. Ej, to się nie lepi.
Nie, no mi się ulepiło.
Nie, nie ma bata na bałwana. Wiesz co, przeniesiemy tamtego bałwana tutaj i pokażemy ludziom. <laughs> Tak, nie ma innej opcji, no.
Nie.
Więc tak, żeby zrobić super bałwana, musicie ulepić 3 kule, które zaraz przyniesiemy.
Nie!
Tak.
Nie przyniesiemy! Nie! Nie!
No czemu? A tam będzie...
Nie! Ale ja nie chcę, żebyś psuł mojego bałwana.
No ale przeniesiemy go po prostu, no. Naprawimy go. Bo będzie lepszy. Mission failed. Brat powiedział, że nie przenosimy bałwana. Może jednak przeniesiemy, co?
Co?
Przeniesiemy go?
Nie!
Nie da rady, ale pokażemy wam bałwana, którego ostatnio zrobiliśmy i wam nie pokazaliśmy tego.
Nie, nie przeniesiemy!
No dobrze, już każdy słyszał.
Chcesz go pokazać, że go ulepić?
No. Czekaj, czekaj. Taram! Takiego zrobiliśmy ostatnio bałwana.
Nie przyjdę.
Braciszku.
Nie przyjdę.
No chodź.
Nie, nie przyjdę.
No chodź. Dobra, nie nagrywam. Nie nagrywam. No, naprawdę nie nagrywam. <laughs> Nie nagrywam.
Widziałem.
No chodź. Braciszku. Sytuacja jest taka, że chcieliśmy ulepić bałwana i chcieliśmy wam to pokazać. Ale niestety śnieg się nie topi jakimś cudem, bo myślałem, że jak jest 0 stopni, to już da radę ulepić bałwana, ale nie, niestety potrzebny jest naprawdę plus. Zapamiętajcie to sobie. Chciałem przez to rozwalić bałwana, którego już brat ulepił i go po prostu wam pokazać, ale brat się obraził na mnie, bo rozwaliłem głowę temu bałwanowi i ją odczepiłem. I teraz braciszek ma focha. Braciszku! Nie chcesz się już pokazać nawet? Nie ma bata. Co się stało z tym bałwanem? Przecież stoi bałwan dalej. Stoi. No nie pokażesz się, tak? To jest gwiazda, to jest gwiazdor. Gwiazdor, gwiazda. Braciszku. Dobra, nie nagrywam.
Nagrywasz.
Braciszku, stoi bałwan czy nie?
Nie.
No jak nie? No stoi. Przylepiłem mu tą głowę.
Ale ma brodę teraz.
<laughs> Brodę ma? Dobra, pokaż swój bunt, pokaż jaką masz obrażoną minę i kończymy. Słuchajcie, kończymy dzisiejszego vloga. Macie takie zadanie na dzisiaj, że macie napisać, o jaką największą pierdołę się kłóciliście z rodzeństwem.
Nie widać cię w ogóle.
Jestem ciekaw.
Znaczy nie dzisiaj, nie dzisiaj. No nie dzisiaj.
No nie dzisiaj, ale ogólnie, o jaką największą pierdółkę kłóciliście się z rodzeństwem, bo jesteśmy ciekaw. Czy tylko my mamy problem taki, że mój brat ma problem z tym, że rozwaliłem głowę bałwanowi, jest wielka afera. No. Dokładnie, czekam na wasze komentarze, trzymajcie się i... Ty złośliwcu, ty. Pitson!